Witajcie, ja jestem Marcin Kryński, a dzisiaj sobie porozmawiamy, porozmawiamy sobie o innowacjach biznesowych, które jeszcze nie zostały wdrożone, a które chcielibyście umieścić na markecie. A, ale zacznijmy od samego początku. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego materiału, to moim konceptem biznesowym jest wdrożenie metal detektorów, czyli sprzętu, który pozwala znaleźć skarby piratów, szczególnie tych z Karaibów, ukryte gdzie w piasku. Czyli chcę sprzedawać e, metal detektory komu? Rodzicom, dzieciakom i tym wszystkim osobom, które znajdują się na tej plaży, czyli to jest mój cały target, ta plaża. A czy ktoś robił wcześniej? Nie. Czy ja to zrobię? Tak. A jak zamierzam podejść do tego tematu? E, w jaki sposób zamierzam walidować ten koncept? A prawdopodobnie usłyszycie to wszystko punkt po punkcie właśnie na tych materiałach. Ale zanim przejdziemy do sedna i omówimy wszystkie kwestie związane marketingowo czy biznesowo właśnie z wdrożeniem nowego projektu, projektu, który jest trudny do wdrożenia, bo nikt go wcześniej nie wdrażał, muszę Wam powiedzieć o dwóch typach inwestorów. Pierwszym typem inwestorów są innowatorzy. Zaliczam się jak najbardziej do tej grupy, czyli chcę wdrożyć coś nowego, coś innowacyjnego, coś, czego jeszcze nie było. No i zazwyczaj innowatorzy zarabiają dobrze, ale innowatorzy, wdrażając pomysł biznesowy, czy koncepcję biznesową, czy uruchamiając firmę, mają swoich naśladowców. To są kopiatorzy. Dobrym przykładem jest właśnie ta plaża, czyli mamy tutaj na przykład to, co widzicie, kasino, tak? To nie jest typowe kasyno, to jest kasyno dla dzieci, gdzie są spychacze z, monet, z monetami i tak dalej. Czyli ktoś pierwszy raz wpadł na pomysł, że o, coś takiego by chwyciło, na plaży będzie cool, dużo dzieciaków jest, są dwupensowe monety, e, można tym się świetnie bawić, rewelacja, ktoś to wdrożył. Następnie pojawili się kopiatorzy. A mamy tutaj chociażby ten Henry Marshall, który, który widzicie. To jest ten sam typ biznesu. Mamy tam Leisure Center, mamy tam jeszcze kolejne Olympic Leisure koło Grand Hotelu. Na tej plaży nie wiem, ile tych kasyn jest, ale jest masa. Co tutaj się stało, co się wydarzyło? Naturalnie, ktoś miał pierwszy koncept biznesowy, że jakieś tam spychacze na monety, e, gry arcade mogą wypalić. Odpalili pierwszy biznes, taka osoba, biznesmen, inwestor, entrepreneur, e, <laughs> nie wiem, czy to dobrze mówiłem, a whatever. E, w każdym razie odpalił taki pierwszy biznes, a następnie pojawili się naśladowcy, którzy po prostu skopiowali ten biznes. E, ten materiał jest dla osób, które chcą wdrożyć projekt, interesujący projekt, ale ten projekt jeszcze nie, zna, nie znalazł się na markecie. I właśnie do Was adresuję te nagrania.
bo w dalszych częściach tego materiału będziemy rozmawiali o tym, jak określić swoją niszę i jak zwalidować koncepcyjnie pomysł biznesowy, koncepcję biznesową na produkt czy na usługę przy, postaramy się to zrobić zero cost, tak? Czyli nie będzie żadnych kosztów, postaramy się to zrobić tak dobrze, jak to możliwe, bez nakładów finansowych. I właśnie to zamierzam, to zamierzam Ci tutaj pokazać. Więc jeżeli jesteś innowatorem, zachęcam Cię do e, śledzenia tego, tego kanału, tego materiału. Przede wszystkim dlatego, że zamierzam to pokazać od początku do końca, jak to działa i dlaczego, jeżeli pomysł, jeżeli koncepcja biznesowa e, okazuje się słuszna, pojawiają się naśladowcy, którzy po prostu skopiują Twój pomysł, a nie patrząc e, kompletnie na to, czy to jest moralne, czy to niemoralne. Tak działa biznes. E, tu się nie ma o co obrażać. A dlaczego e, chcę Wam pokazywać coś takiego? Chcę publikować taki materiał. E, no cóż, w mojej karierze biznesowej zdarzyło się wdrażać przeróżne projekty, koncepcje, e, które następnie stały się mm, dobrem, pewnego rodzaju kolektywnym dobrem, tak? A, a ponieważ innowacja zdecydowanie bardziej kręci mnie niż skopiowanie czyjegoś pomysłu, tak? Tak jak mamy tutaj kolejny ten przykład kasyna, tak? A dlatego też chcę Wam pokazać, jak początkowo, być może absurdalna idea znajdzie swoich naśladowców po upływie pewnego okresu czasu. To by było na tyle. <laughs> Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.